Już, już. Yy. Dzień dobry, powitać. Tutaj właśnie coś mi Maciej. Um, Okej. Zbieramy się. Tak? Zbieramy się. Tak, zbieramy się. Tu już mam przygotowane do wydruku. Znaczy, pfu, do opisu. Niż do wydruku. Żebym się spieszyłem do domu, ale tutaj go sobie schowam, żeby go opisać, bo generalnie, ogólnie rzecz biorąc, no, <laughs> e, przegiąłem tacho o czterdzieści pięć minut. O ile? Ile, ile, panie? Yy, yy, kuźwa. Żeby to było widzieć, gdzie to, jak, kurde. Nie, no jazdy jest tyle, ale pracy, poczekajcie, to bym musiał a, przeliczyć, policzyć. O dwudziestej pierwszej się zatrzymałem, piętnaście, szesnaście. Co? Dobra, to sobie na spokojnie. Nie, piętnaście, czterdzieści sześć. O, piętnaście czterdzieści sześć wyszło. No nic, no muszę opisać to jakoś sensownie. Nie wiem jak, ale jakoś. Mm. Zbieramy się na rozładunek. Już mam od razu też i załadunek. Nie to. Załadunek też już mam. Oczywiście moje ulubione miejsce. No ale... A wieje dzisiaj jak sto hu. Powiem wam, jak sto hu. Albo i więcej. Jest tak wiecznie. Dramat. Ciekawe jak to będzie. Bo ja trochę no, będę jechać z wiatrem, no nie? Lekko z, z wiatrem, no ale... Serio, no kurde, no nie mogłeś wcześniej pyknąć, że już cię teraz wypoziomuję. O. Dobrze. Mm. Trochę z wiatrem, ale później dalej, im dalej w las, tym gorzej będzie na pewno. Z powrotem, to ja będę centralnie pod wiatr jechać, centralnie. Albo tak. Tak, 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 o, tak. No tutaj panowie mają trochę przekichane, bo na dworzu pracują u ojca. Przycinka drzew. Przycinka zimowa tak zwana. Przycinka z zimowa. Gałęzie, nadmiar gałęzi się obcina. No od samego rana buszują po sadzie.
A my na razie mamy tutaj ciszy, spokój, co? Nawet nie jest tak zimno. Ile jest? jedenaście stopni, no. No pewnie dlatego, a powiem wam, że dzisiaj wyjazd, dzisiejszy dzień to jest tak, jakby najlepiej mi, kurde, ktoś by... Najlepiej, żeby było. O, ściąć głowę. Bo jak się czuję, to jest tragedia. No dosłownie dzisiejszy dzień przechodzi, przechodzi ludzkie pojęcie, jeżeli chodzi o samopoczucie, gdzie aczkolwiek tak nie mam. No nie? Tak nie mam, żebym się jakoś dziwnie czuł. Nie wiem. Kawa, Red Bull, wszystko, teraz podwójna kawa, zobaczymy. No. Chciałem się zdrzemnąć, ale trochę już mi czasu brakło, żeby takie poczynienie zrobić. No ale niestety, niestety. Udało się do, do miasta pojechać, zakupy porobić, wrócić, popakować się powoli, obiad, kąpiel. Już czternasta trzydzieści. Dobra, ale dwie sekundy za późno. Dwie sekundy. No, więc tak to, proszę Państwa, jest na dzień dzisiejszy. Dzisiaj jest poniedziałek. Dzisiaj jest szesnasty czy siedemnasty grudzień. szesnasty grudzień. Ostatni tydzień przed świętami. A co jeszcze będzie między świętami? Hu, kto wie. Coś pewnie będzie trzeba zrobić. Pewnie. Pewnie tak. No dobra. Jedziemy, bo mi się zaraz, co patrzę, to mi się zaraz, zaraz rozładuje mi się ta kamerka. Jedziemy. Kurde, ile to patrzyłem przez Google, to pokazywało sto siedemnaście kilometrów chyba. O, ale boczny wiatr, Jezu. Wschodni. By zachodni, przepraszam, od zachodu. Tak, jedziemy. Pełnej wiary. Dzień dobry. Działa, działa. Załadowany? Tak, już załadowany oczywiście. Eee, w, w Srondi. Ogólnie rzecz biorąc, tak to wygląda. Eee, wczoraj przyjechałem sobie. Wczoraj eee, o pierwszej z minutami. <clears throat> Jak rozładowałem, to od razu tutaj przyjechałem i ten, no i chwilkę poczekałem, ale to już w biurze Dał mi cynka, że mogę jechać. Więc dobrze, dobrze. A tym razem <laughs> dziwnie mnie załadowali, bo... Znaczy dziwnie, może i tak ładują, no pewnie tak ładują, bo i ponieważ... Co tam, wyrównać się trzeba. No, możemy cię wyrównać, nie ma problemu. Dobra, poczekasz. Jak kochasz, to poczekasz. Jedziemy sobie tędy, na spokojnie. W prawicę i w prawicę. Mm, mam załadowany leżąco. Dziwny sposób. No ale pytałem się, czemu tak. No, no okazuje się, że są długie, długie skurczybyki, że po, po sto, stojące nie załadują. Mm, jest jeden w boku, na boku. Po drugiej stronie jest taki kurde z kartonu niby jakiś taki stelaż, dwa stelaże i potem położony z tej strony i, i tak se leżą, no nie? No. I tak se leżą. Siedem sztuk. No, siedem sztuk, proszę. Naczepa jest ok, a samochód jest. No niestety. No niestety. Tak to jest. Drewna przyjeżdża, przyjeżdża. Cały czas oporowo. No co, jadę do Gdańska, na piętnastą mam ustawiony, piętnasta trzydzieści będę. A tak długo? No cóż. Ale czekajcie, o której? A, o czwartej trzydzieści zatrzymałem się, ale to załadunek w miarę tam poszedł, poszedł, no nie, ale potem jakiś tam system im padł i nie mogli mi zrobić papierów, więc ponad godzinę musiałem czekać, a już tam siedziałem z zapałkami w oczach. Już tak mi się spać chciało, zmęczony byłem, ale no i co z tego. Eee, zegarek już mi wibrował od godziny dziewiątej non stop, że kurde, a to to, a to tamto. Kurde, no dosłownie, no nie dało się spać. Zmuszony byłem wstać. A, zrobiłem tam fakturki. Jeszcze jedną muszę zrobić fakturę. Ehm, bo wysyłane, zjedzone, napite i teraz trzeba do roboty. No i co, no. Przekładka, znaczy przekładka. W D C się zdejmujemy, w Balticonie pobieramy pustą chłodnię do Strykowa, pod załadunek. Pod załadunek, więc zobaczymy, jak to będzie. Może i się uda, aby to załadować. Może dzisiaj? Nie wiem. Zobaczymy. Aczkolwiek ciekawe, na jakim tam temperaturze musi być, bo nie chciałbym, żeby to stało mi nocą. Ale to się okaże. To się wszystko okaże. Najwyżej, kurde, by się załadowało, dojechałoby się do domu. Tam by się w razie co podpięło. Ale to, słuchajcie, zobaczymy. Zobaczymy. Na razie póki co trzeba jechać. Tamten trochę niecierpliwy.
No, no. Może być i tak. Dobra, jedź, jedź. Jedź, panie. No i dobra. osiem, pięć na jedynkę. Kurde. No na jedynkę. I możemy jechać w ten sposób do portu. A też wczoraj sztormował. No wiatr nie ustępuje. Sztormował i tak jak właśnie w nocy się chciałem zaawizować, to powiem wam, że już tak było zarezerwowane. D C. No, no ale ważne, że mam okienko, można jechać, zdać o, i ten, i pobrać i jechać dalej, co nie? No właśnie, dobra, no to będzie, będzie.
Can I flex? Yes, yes, oh my god. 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 Can I flex? Yes, yes. Can I flex? Yes, yes. Can I flex? Yes, yes, oh my god. Can I flex? Yes, yes. Can I flex? Yes, yes. Can I flex? Yes, yes, oh my god. Smoke super, who got the flame for your hooker?
Ej, ej, jaka lipa. A przy okazji, dobre zabezpieczenie, żeby nikt nie ukradł. <laughs> Eee, na D C T dziwna kolejka, strasznie. Ale to mi się wydaje, że to wszystko przez te sztormowanie i to i tamto. Albo tak było już dużo chętnych na tą godzinę. Nie wiem, nie znam się. A było tak dobrze i pięknie, ale no jestem na buforowym. Bo na Balticonie miałem pobrać. Pierw nie było awizacji, a potem ten. Mm, awizacja się znalazła, ale no niestety, ale się okazało, że dopiero po osiemnastej będą gotowe. Znaczy będzie mój gotowy kontener. Więc lipa w chu. No ale co poradzisz? Chodź tu. Tędy. Chodź. I do po osiemnastej, kurde, będę czekać. No nic, no to się zje obiad dopiero. Godzina szesnasta trzydzieści. Więc tak o. Dobra. Będzie trzeba oczekiwać. Dzień dobry.
A, ten też się będzie jechać. No proszę. Oj, przepraszam. E, bo już w sumie będę jechać już na Gdańsk. Wczoraj załadowałem po pauzie, dziewiętnastej, około dziewiętnastej, po dziewiętnastej wyjechałem z tego, z Baltiku. Balticona, może w ten sposób, o, z Balticona i... I co, proszę Państwa, przyjechałem, było w pół do pierwszej. W pół do pierwszej. I co? No i co, no musiałem jednak nie, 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 ten, nie ładowali całodobowo. To szkoda. Ale to i tak, wiecie. Mm. Odprawa niby tu na Teresy. <laughs> Ale przyjechaliśmy, co ja tutaj, dwie dziesięć stoję. Niby dwie agencje miały być. Ale poszedłem do jednej, bo drugiej nie mogłem znaleźć. I co? I ona babka mi powiedziała, że tamci zdalnie robią, a oni resztę, no nie? No to mówię okej. Ale po dwóch godzinach stwierdzili, że jednak jedź do portu, odprawią cię w porcie, no nie? Elegancko, co? Czekajcie. Oddam przepustkę. No przejdź pan, przejdź. Przejdź. No co? Jestem, wiesz? Jestem. Wyobraź to sobie, że jestem. Nie musisz się cieszyć. Aż tak bardzo. <laughs> No. Więc dobra. Jadymy. Ale ja jeszcze sobie skoczę przez sobie przez chałupkę. <laughs> Ale te autka te są, są śmieszne, takie wodogłowie, że ja pierdzielę. Nie wygląda to w nich chu. No, pojadę się wykąpać. Ogarnąć się. Będziemy jechać dalej na Gdańsk. Ale powiem wam szczerze, że chciałem zrobić okienko, tylko jedenasta, dwunasta w nocy było, no nie? No, tą drogę zrobili w końcu i odkąd ja jeżdżę, kurde, czy odkąd ja wiem, mm, mianowicie ta tutaj ta Strykowska, tak, od Łodzi do Strykowa, to tam non stop była rozpierdzielona ta, ta droga. No z roku na rok coraz gorzej. Czekajcie, kiedy ja byłem? W tym roku czy w tamtym roku ostatnim razem? Hmm. Może jeszcze w tym roku? Kurde. Nie chcę wam, wam, was skłamać, skłamać, ale coś... No dobra, w przeciągu roku, no. To w końcu zrobili drogę. Jupi, brawo, kurde, ten... Eee, Łódź, kur... no. <laughs> No, w końcu się zmobilizowali i zrobili drogę. Zaczepiście. Więc dobra, no jeszcze jest trzysta czterdzieści do celu. I tak, znaczy i tak chyba będę gdzieś musiał, musiałbym pauzę robić, więc dojadę sobie do domu. Eee, I tam się ogarnę i pojedziemy dalej. No, czterdziestkę piątkę zrobimy. W tym, w chałupie. Stamtąd to z palcem w dół pojadę złożyć i pobrać i jeszcze raz od pauzę zrobić. No. No. Jest trzynasta. A, jesteś kurde gigant. Coś mi się czuło, czułem, że on będzie chciał przede mną przejechać, ale chyba zrezygnował w końcu. Mm, lekko, lekko. Naprawdę lekko. No, agregat włączę w domu. Jak wyjadę z domu, bo był już nagrzany. Jak tutaj dojechałem, to był już nagrzany do piętnastu. O, no raczej nie powinno jakoś tam zbytnio spaść ta temperatura, bo jak załadowali, to było mm, i włączyłem, to było dziesięć stopni. Więc po... Spoko, spoczko. Dobra, jedziemy sobie tutaj tędy. Właśnie tam na stryków. Przez stryków. I tyle. Ale tamten koleś to wielce, kurde, no. Mm, jakby to powiedzieć, no ciekawski. Bo przyszedłem, widział, że papiery, ten od razu do mnie przyszedł. No i co? No ja mówię, no co, no jadę. No co to? Dosta- tego, i coś tam się podpytywał. Dostałeś papiery? No mówię, no tak. I od razu, kurde, kurczę, ten telefon, pisze coś. No nawet ani słowa, ja mówię, a co tam? No ani słowa, kurde, poszedł sobie. O. Elegancko, co? <laughs> No. Nie wiem, no godzinę później był po mnie i nawet jakbym się odprawił, to on by chciał, żeby on też był odprawiony. No ale... No jest jak jest. No ale też widziałem, że dostał papiery. Też będzie chyba miał odprawę przez port, no ale byłem w agencji. Mówię, czy słyszały panie, że ja mam jechać? No tak, no nie wiem, ale nie wiemy który. No któryś ma jechać, jeden ma zostać. Więc dlatego też go nie uświadamiałem, że ja nie odprawiony i, i tego, no nie. Pyta się, masz papiery? No mam. <laughs> Musiałem pójść po C M R-kę, wszystkie papiery. <clears throat> I dlatego tak powiedziałem, no ale kurde, ledwo rozłożyłem się w samochodzie, ten już widzę idzie. Hm.
Czekać to trzeba na swoją kolejkę, no. No to też to jest takie wkurzające, że ktoś, znaczy generalnie jak ktoś później przyjechał i wyjeżdża szybciej niż ja, to jest wkurzające, no ale jak on był godzinę później ode mnie, no to czemu od razu powiedzmy mm, podpytywać się, czy już mam, czy jak, czy co i jak, no. No nic. Ja bym sobie grzecznie czekał, nie musiałbym się pytać. No. Dobra. Mm, no to jedziemy, jedziemy przejechać. Nie powinno być korków. Powinno być gładko. I tyle. Dobra, jedziemy.
Go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway.
Wyłącz bieg. Oczywiście. Wszystko z pośpiechu. Ale kurde, co ja odwaliłem, to jest moje. Że tak powiedzmy. Dobra, trzeba się rozebrać. Co ja takiego odwaliłem? Oczywiście yy, złożenie miałem i miałem jeszcze zrobić pod, podjęcie kontenera. No i oczywiście w systemie brama, jakby to powiedzieć, chciałem dodać kontener, no i podejrzewałem, że zrobiłem, no nie. Moje uchybienie było takie, że nie sprawdziłem. Ogólnie
Druga waga przy morzu to działa?
nie ma tam chyba wagi już. No też musiałem się ważyć. Um, no, że chciałem dodać do istniejącej awizacji drugi kontener. No i ogólnie to już chciałem też też chciałem e, od razu wyszła jakaś tam godzina, chciałem kliknąć, no nie, no i oczywiście nie udało się, więc e, kolejna próba i kolejna próba i to i tamto i potem w końcu wcisnąłem na swoją godzinę, żeby zatwierdzić. Niby było, że dodano, ale nie dodano. <laughs> Bo tak jak mi babka powiedziała, że przy takich kombinacjach pierwszym razem coś nie wyjdzie, to niby jest takie coś, że może wyskoczyć ten kontener, który ja chciałem dodać. No i ku mojemu zdziwieniu, jak przyjechałem sobie tutaj pod T T T, przejechałem brameczkę O C R K, tutaj tego. Oczywiście musiałem na drugich bramkach, e, znaczy na pierwszych bramkach w sumie, E, zadzwonić, że no, poproszę zmienić rejestrację. No i później było to, że widzę tylko jeden kontener i mówię, co jest? I dziękuję, proszę jechać, no nie? No to szybciutko się zatrzymałem, poszedłem do biura, no i w biurze babka mi powiedziała, proszę dzwonić na e-bramę, bo ona tu nic nie zrobi, nie jest w stanie nic zrobić. No to dzwonię na e-bramę. No i oczywiście babka to... O, tak, bo wy wszyscy tak, jeszcze taką głupią rejestrację masz, no nie? <laughs> Kurde, no. Słuchaj. Nie ja wybierałem. Miało być... Kurde, jak miało być? Na pewno zielono... Nie, Nowy Tomyśl. Eee, Nowy Tomyśl, ale jaki tam jest ten Nowym Tomyślu? Nie wiem. P? Chyba pierwszy jest P. Ale dobra. Ale dobra. Um, no i, i co? No i babka mówi, no dobrze, no to proszę jeszcze raz wjechać przez bramki. No to mówię, no to przez O C R A? No możesz i przez O C R A. No i dobra. Wjeżdżam, brameczki, pyk. Coś tam, że żeby jechać, tak, że jest z tego. Coś w toku, nie wiem. Mówię, dobra, kurde, no, nie wiedziałem, jak tu się zachować z tym. No to pojechałem na drugie bramki. Już przed wjazdem, już o te ostatnie bramki. Czyli są O C R-y, pierwsza i druga, no nie? No to na drugich, ostatnich. Dobra, śpieszy się. No to jedź. Dobra. No i tak nie dojadę. Eee, bo do pod Szczecin jadę. No i tam na tych drugich bramkach się okazało, że nie widzi, nie ma awizacji. Ja mówię, co jest? Dzwonię, klepią, klepią, tam już dwie siedzą, klepią, klepią i no mówią, że no niestety musisz cofnąć i jeszcze raz przejechać. Ja mówię, no przez O C R A, a jak chcesz, to przejedź przez O C R A. Jadę przez O C R A. Dojeżdżam do bramki, dzwonię, poprawcie, ale choinka, poprawcie mi tutaj rejestrację. No ale O C R cię nie szczytał. No jak mówię, jak mnie nie szczytał? No ostatnie szczytanie było trzynasta, raczej dziewiętnasta trzydzieści trzy. No to ja mówię, no to chyba jest. Nie, jeszcze raz poproszę. Ja mówię, nie, no chyba jaja se ze mną, ze mnie robią, no nie? Na przekór. Na przekór, że przez to, że nie dodane było prawidłowo przeze mnie, no to i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Tak się śmiałem ogólnie, no nie? Takie było moje myśli, o. <laughs> No, no to w końcu, no to już, czekajcie, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty raz przez O C R A jechałem, no. Wjechałem, to już, to już chyba nie musiałem, nie, przyłożyć kartę przyłożyłem, ale coś tam jeszcze było, nie wiem, czy już tak, Z marszu to poszło jakoś, nie wiem. No, na drugich bramkach oczywiście było też poprawa tego e, rejestracji i jeszcze ważenie. No i ważenie, pum, zdanie, ważenie, pobranie, wyjazd. Dziękuję, miłego, miłego dnia powiedzmy życzę, tak? No i tak już jestem tutaj, proszę Państwa, dziewiętnasta dziewięć, niby pierwszy O C R był zgrany. <clears throat> No, prawie dwie godziny, co? <laughs> Kurde. Ale zdanie, no tam na zdanie, nie wiem, piętnastka mi wyszła, czy to coś innego, gdzie indziej mi piętnastka wyszła, już nie wiem. Ale powiedzmy tam dosyć nie za długo, nie za krótko, w sam raz. Waga, no to tam byłem trzeci w kolejce, pobranie to praktycznie też z marszu, no i zobaczcie, cała ta operacja, pom, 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 mieszanie. No to jak się zacząłem na małym, na pierwszym moim, powiedzmy, zdaniu, miejscu, to jak tak obliczałem, to samej jazdy miałem dodane dwadzieścia coś minut. Ogólnie to zajęło mi prawie godzinę. O, prawie godzinę. O, widzita, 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 tak, tak, coś takiego. Koło godziny mi zaszło, że jak już dojechałem na pole do zdania kontenera. No, no i... No i tak zeszło, więc godzina powiedzmy jest do tyłu z całym planem. O Jezu. A ja tam, kurde, o której mogę być? Poczekaj, to poczekaj, ta, niech się wepnę. Nic nie jedzie. Patrzyłem. A... No to będę o drugiej siedemnaście. No, trzysta czterdzieści kilometrów. pięć dwadzieścia, ale to zbije, zbije, będzie poniżej dwóch godzin. Ale nie wiem, czy mój... Znaczy po, poni, poniżej drugiej, o, może tak, o Jezu. No, ale wiem, że ten mój gnój nie wytrzyma na pewno jeszcze tyle czasu. Więc zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, no przez Stargard, Starogard Gdański trzeba jechać. I tam na Piłę i to, no... Tam więcej jest landówki, więc może się zbije szybciej o tej godzinie. No to zamiast na ósmą to będę, proszę Państwa, tak powiedzmy koło jedenastej. O Jezu. I to będzie moja druga zużyta dziewiątka. Oj. Uff. No, więc tak to wygląda. Z głupoty zrobiło się gówno, że tak powiedzmy. Ach, no nic. Nic innego nie zostaje, jak sobie załączyć pierwszą kreseczkę, osiem pięć. I jedziemy.